No hej, słuchajcie, na klatce schodowej u mnie w domu, bardzo obskurnej zresztą, tam na tło się nie patrzcie, siedzi motylek. Jak on tu wleciał? Cholera wie, ale wylecieć nie chce i on już tu siedzi drugi dzień i myśmy postanowili z Gabi, że go odratujemy. Chociaż szczerze mówiąc, nie wiem, czy on śpi, czy on umarł.
No śpi. Nie wiem.
Mamy tu pudełko.
Trzeba go złapać, ale brudny.
Spróbujemy, no to nieważne. Spróbujemy go wsadzić tam i wynieść. No. Może poczekaj. Położymy to.
O, fajnie.
Położymy je tutaj.
Chodź tu, no. Ja go nie złapię.
Leć. Czekaj.
Patrz, nakręć, jaki ładny.
Poczekaj, trzymaj kamerę. Poczekaj, zaraz pokażemy, jaki jest ładny. Tylko żeby on się trochę...
No by go złapał.
No.
Nie no, nie chcę go łapać za skrzydełko, bo go to boli.
Nie, nie, ze skrzydełko go nie ma, bo go uszkodzisz.
Bo to go boli.
Spróbujemy zrobić rescue. No chodź tu.
Się tam mota. No go tak niełatwo złapać.
No bo się rusza, jebany.
On nie jest jak konik polny.
No.
Masz go...
Ach, cholera, wyleciał.
Kurde, patrz! Jaka cholera. No teraz będzie się tam szamotał. To chodźmy szybko.
Dobra, mamy go w pudełku. Musimy go szybko wydostać, bo tam nie ma powietrza za bardzo. Znaczy tu jest jakaś dziurka, więc...
O kurde. Ale ty ładny, jaki wielki.
O. Kamera oczywiście nie łapie ostrości, ale on jest dość pokaźnych rozmiarów. Czekaj, go spróbuję tak pokazać. No niestety nie mam filtru polaryzacyjnego na to. Ale dobra, wypuść go.
Wypuścić?
O, zwróciliśmy mu wolność, poleciał, już nie wiem, kurde, gdzie jest.
No i znowu tam wleci z powrotem, tak?
<laughs> A gdzie on jest?
No nie, nie, no nie, no tam poleciał.
Gdzie?
No już zniknął tam z dachu.
A, no trudno. W każdym razie pogoda z jednej strony bardzo ładna, a z drugiej strony już się chmurzy.
Z drugiej strony dziwna.
To może tak tego na kamerze nie będzie widać, ale naprawdę robi się tak dziwnie. No. Cześć, witajcie. Idziemy właśnie do... Znaczy może najpierw powiem, gdzie jesteśmy.
Chcesz pomiar tkanki tłuszczowej?
Nie, nie chcę.
Ale popatrz, ze wskazaniem zawału, cukrzycy i na...
O. No zajebiste, pójdziemy tam na pewno. Nagrywam tak pod takim dziwnym kątem, dlatego że tu wszędzie jest dookoła pełno ludzi, dlatego że jesteśmy w centrum miasta. W ścisłym centrum miasta naprzeciwko galerii handlowej Arkady, do której się zresztą udajemy, bo ja muszę kupić sobie liquid do papierosa, gdyż on mi się skończył i później go pokażę. Może coś tam powiem o nim. No i idziemy. Wbrew naszych obaw, jak widzicie, słońce strasznie świeci. Jezu, jakie ja głupie miny robię, jak mi słońce w oczy zaświeci, coś tak wykrzywiam, mam mordę jak...
Ja mam tak jak czyszczę uszy.
Tak?
To otwieram tak.
Masakra.
Nie no. Dobra, on teraz sobie przestało świecić, a za to ciemno jest na tej kamerze. No nieważne. Śmierdzi tu jakimiś tostami. No i idziemy w każdym razie do tych arkad. I tak naprawdę nie wiemy, co mamy dzisiaj robić. Chcieliśmy iść do parku japońskiego, do ogrodu japońskiego, żeby tam sobie troszkę coś posiedzieć i zobaczyć. Ty byłaś kiedyś w ogrodzie japońskim, czy nie?
Nie, właśnie nie byłam, dlatego chciałam iść.
Aha, no ale pójdziemy tam na pewno w najbliższym czasie, tylko no dzisiaj tak się poukładało, że zrezygnowaliśmy z tego. Trochę nie przez nas, prawdę mówiąc. Nieważne. Dobra. Wchodzimy do tych arkad, a może sobie będziemy nagrywać w środku.
A można? Nie ma zakazu.
A nie ma zakazu, to zresztą to już nie te czasy, że była kukułka i wiesz. Kiedyś jak robiłem jeszcze zdjęcia kolei, bo byłem zapalonym miłośnikiem kolei, to była bardzo często taka sytuacja, że kiedyś na dworcach były tak zwane kukułki. Pewnie tam kojarzycie, o co chodzi. Takie znaczki, że nie wolno, zakaz fotografowania, nie? I...
No lepiej wyłącz tą kamerę, bo będzie potem, że się przyczepią do praw autorskich, że muzyczka jest w tle.
Nie tam, robię z tą muzyczkę.
No ja nie wiem.
Nikt jej nie usłyszy, bo ja będę ją zagłuszał swoim gadaniem głupim. No i na stacjach kolejowych były takie właśnie tabliczki, a ogólnie za komuny, nie? I one zostały w niektórych miejscach, no tylko oczywiście wiadomo, że teraz te strategiczne obiekty można już fotografować, więc nie ma takiego problemu. I zawsze się jakiś idiota musiał doczepić, to przeważnie jakieś stare dziadki, nie? Że to nie wolno kręcić albo coś tam. Bleh. No ale to są miejsca publiczne, no Boże, co to komu przeszkadza. No i czekoladki. Drogie jak diabeł, pewnie niedobre. Bo przeważnie jak coś ładnie wygląda, to jest
Niedobre.
w smaku. Także ja kiedyś kupiłem jakąś taką czekoladkę, wiesz?
Tak? I co?
No i była właśnie okropna i kosztowała kupę pieniędzy. Dobra, dochodzimy do tego.
O,
Tu ładnie pachnie kawą za to. Bo to jest taki, no.
Urokliwe miejsce.
Dobra, dochodzimy do tych elektronicznych papierosów. No i za chwilę się odezwiemy. No dobra, załatwiliśmy.
Rekin!
O!
O matko, to jest dobre. Patrz, jakie ryby wielkie.
Zaraz go pokażemy, bo Gabi mi przerwała to, co chciałem powiedzieć. Oczywiście. Rekina, rekina, o, tam te rybki.
Weźmy tam. Jakie wielkie te ryby. Płynie.
Rekin jest tutaj, o. Urósł, nieźle. Pamiętam, jak to tworzyli, tam był jeszcze mały.
Taki on.
W każdym razie Chciałem coś powiedzieć i zapomniałem co. Aha. Czekaj, to jest jakiś dział sportowy. Nie, spożywczy.
Kurde, fajnie.
Ale czemu w Marks & Spencer jest dział spożywczy?
No bo mają swoje produkty.
Aha, no fajnie. Dobra, nieważne. Słuchajcie, więc załatwiliśmy to, co tak naprawdę było nam potrzebne, czyli kupiłem ten liquid. W międzyczasie zdążyliśmy kupić jeszcze jakąś tam wodę i oglądaliśmy sobie, o przepraszam, zwierzątka w sklepie.
Jaszczur
I zdecydowaliśmy, że chcemy mieć jaszczurkę w przyszłości jakąś. Albo kameleona. Albo neonki. Albo coś takiego. Strasznie fajne.
i jeża.
I jeża. I świnki morskie i w ogóle.
W ogóle będzie śmierdzić u nas w domu, jak w jakimś kurde zoo.
W ogóle cały zwierzyniec sobie zrobimy.
Daj spokój. Ja już widzę ten smród, wszyscy przychodzą, fu, jak śmierdzi, jaki syf, jak możecie w to żyć, pełno tych gówien, jakiś kurde.
Nie no, ale kotów nie będziemy mieć. To nie...
20.
Tak, może będziemy mieć jednego, chociaż ja tam przepadam za kotami.
Takiego tego, łysego, żeby nie, żeby ten...
Ten łysy jest brzydki, to już jak już miałby być kot, to już lepiej, żeby był jakiś ładny. Teraz idziemy jeszcze do jakiegoś sklepu z tymi, ze sportowymi jakimiś rzeczami, bo...
Rudy. Gdzie on jest?
Czekaj, bo mi torba mi spada, weź potrzymaj tą wodę na chwilę. Idziemy do sklepu ze sportowymi jakimiś rzeczami, dlatego że po tym aquaparku wczoraj tak mnie bolą oczy, że postanowiłem, że muszę sobie kupić w najbliższym czasie, oczywiście nie teraz, nie jestem na tyle bogaty, żeby wszystko kupować od razu.
Konwersy.
Zresztą w ogóle nie jestem bogaty. Okulary muszę sobie kupić do pływania.
Nie wiem, gdzie to jest.
Kurczę, zgubiliśmy się.
Nie no, stamtąd przyszliśmy.
No, czekaj, zaraz zobaczymy na ten plan.
Może chodźmy tam.
Sport i rekreacja. Co? O kurde, to jest więcej. Może to...
Habibas.
Nie. Bergson. To tu mieliśmy iść, tak?
No chyba tak.
Czemu to nie działa?
No bo on ci pokazuje, tu jest ten Bergson.
Aha, tu jestem, a tu jest Bergson, czyli musimy iść chyba w tamtą stronę.
Koło Flo.
Nie, czekaj, tam musimy iść.
Tak?
No.
I co, przyszliśmy koło niego?
Chyba tak, no ja się zagadałem jak zwykle to.
No czemu pokazujesz mój nos? No weź.
Bo trudno jest mi wycelować tą kamerą tak w ciebie, wiesz, jak niosę ją przed sobą, to jest okej, ale jak mam takie głupie ujęcia muszę robić, jakieś takie z boku, to się wszystko trzęsie i w ogóle jest masakra.
No, fajno.
Słuchajcie, byliśmy w Żabce.
I zaskoczyła nas tam dziwna sytuacja. To znaczy, ja bym powiedział tak. Ludzie potrafią być strasznymi egoistami. Dlatego, że myśmy tam poszli po jakieś lody, upał się zrobił w międzyczasie. A jak wczoraj na odwrót był... Najpierw było chłodno, a później się zrobił... Najpierw było ciepło, a później się zrobiło chłodno, a dzisiaj jest na odwrót. Dzisiaj najpierw było chłodno, później się zrobiło ciepło. Teraz. No ale nieważne. I co? Przyszła pani płacić rachunki o godzinie 6:30. Przyszła płacić rachunki do tej żabki. No i szlag człowieka może trafić, jak stoi w takiej kolejce, długiej jak jasny gwint. No i po prostu, wiecie, to trwa kupę czasu, kolejka się zrobiła niesamowita, ludzie zniecierpliwieni, no ja nie rozumiem. Znaczy, potrafię zrozumieć to, że ktoś może nie mieć później czasu, ale po co się robi taką opcję, skoro wiadomo, że tych ludzi przychodzi do tego sklepu dużo i po prostu, kurde, szkoda, to znaczy, szkoda marnować ich czas, nie? No tak jak my przyszliśmy pod jakieś tam dwa lody i tak naprawdę musieliśmy się tam wystać kupę czasu, no ale nic. Teraz sobie przyszliśmy tutaj do parku, jak się to nazywa?
Wzgórze partyzantów.
Wzgórze Partyzantów i będziemy sobie karmić zwierzątka, bo wczoraj nam zostało trochę chleba. No, już przypływają.
No, my przyzwyczajone.
Usiądę, żeby tak nie trzęsło.
Wam nic nie dam, czekaj. Z całej fosy płyną.
Co?
Z całej fosy płyną.
No tak. No. Już się ich tu zrobiło od groma, zobaczcie. <laughs> A tu gołąb siedzi i się patrzy. Te gołębie się śmiesznie się patrzą tak bokiem, bo nie mogą zobaczyć z przodu.
No pewnie, no jasne, no ja...
No,
Te gołębie.
no niestety tu ktoś nam wystraszył te kaczki i one zwiały.
Debile.
Ale za to przyszły gołębie. One są niezastąpione, one zawsze chętnie.
Srają.
Tak blisko podłażą, że kurczę, zaraz mnie, no,
Można je tam depnąć. Sadystyczne instynkty.
za dużo GTA.
Ja nie gram w GT. Co?
Wystrasz się.
<laughs> Jezu, ale podmuch, masakra.
Nie trzeba klimatyzacji. Szkoda, że odpłynęły te kaczki.
No. Biją się o jeden kawałek. Głupie ptaki w sumie.
Tam pojechali, kurde, tym wozem. O! Te są dobre.
No i wróble jeszcze na doczepkę. No tu jakiś uszkodzony jeden jest.
<gasps> Szczur płynie! Patrz!
O!
I się schował.
Ściur! Kurde, co on zanurkował czy co?
Mhm.
Kurde, no.
Masakra.
Gdzie on jest?
Czekaj, może mu...
O, tam gdzieś jest ten. Cholera, zniknął.
Ale był, płynął.
Mhm.
Masakra. Właśnie takie ten, takie zjawiska, takie ten. Stwory tutaj pływają, daj spokój.
No, Wrocław jest ponoć miastem, w którym jest najwięcej szczurów chyba.
Fajnie. Była deretyzacja przecież.
Także możemy się poszczycić tym.
No, bardzo zaszczytny tytuł, naprawdę.
Bardzo zaszczytny tytuł miasta, które posiada najwięcej szczurów. No rzeczywiście szczury tutaj szczególnie przy fosie albo właśnie w fosie można spotkać naprawdę często.
Żółwie są.
Jakie żółwie?
No żółwie tam leżą na tym.
Tak?
No, grzeją się.
No, patrz. Patrzcie. No, masakra.
Są aż tak oswojone? Patrz, no nie boję się w ogóle do mnie podchodzić. Czekaj.
Jak w Gdańsku. W Gdańsku też gołębie. Jak się ma...
Mogłabym go złapać.
Wiesz co? A spróbuj stanąć i wystawić rękę. Może ci siądzie któryś. No te głupole siedzą tutaj na...
Chyba tego nie widzą tego. No chodźcie.
Spróbuj. No, jeden obserwuje, ale coś mu... No ja pewnie... O matko. Znowu odpłynęły w cholerę. Ja pierdzielę, ile kurzu. Zobaczcie, takie niepozorne drzewko, a jakie korzenie. Po prostu szał ciał. No nie? Sakra. Ale przynajmniej jak ktoś chce wejść tam na górę, to ma trochę ułatwioną sprawę. Gabi, powiedz coś.
Co? A nie wiem co, skończył nam się chleb. <clears throat> Gołębie się roztyły. Masakra.
No właśnie.
Jakby to ten, jakby się o tym dowiedziało, nie wiem, jakieś stowarzyszenie zajmujące się...
O, nie bój się, dowie się.
To jest największa głupota, jaką można zrobić, wrzucać takie kromki, kurde, chleba.
No właśnie.
No te kaczki, no bo to jest twarde, nie? Bo ludzie wrzucają zwykle nienamoczony chleb. Bo jak jest taki świeży, wczorajszy, no to spoko, to one to zjedzą.
No tak, ale one niestety nie przejadają takich ilości.
No widzisz?
No tutaj właśnie ludzie wrzucają.
Ludzie są durni, bo powinni to najpierw, wiesz, namoczyć w wodzie.
Znaczy ten chleb się namoczy, nie? No jednak jak go wrzucisz do wody, tylko bez sensu jest wrzucanie takich ilości tego chleba, bo to później po prostu wszystko gnije i
No ale to jest takich kromek. A no i to jezioro w ogóle, fosa.
fosa. Bo to nie jest Odra, tylko to jest fosa, nie? Więc tutaj ta woda stoi i to tak śmierdzi, że to po prostu się nie da tego wytrzymać.
Ludzie wrzucają jakiś chleb taki z tym, z grzybem, jakiś taki już spleśniały, no nie?
No, a gołębie stoją i patrzą.
No bo nie zjedzą, kurde, kromek
Bo gołębie nie mogą do wody wejść i się muszą obejść smakiem.
z smakiem spleśniałego chleba. No.